Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie bracia, siostry i pozostali. Witam was serdecznie. Jak zawsze w niedzielę spotykamy się o godzinie dwunastej, na krótkie, kilkuminutowe dosłownie spotkanie. Yy... <laughs> Chciałem powiedzieć, że ze mną, ale nie ze mną, z Ewangelią. Yy, dzisiaj także oczywiście, jak w każdą niedzielę, także dziś spotykamy się. Yy, Dziś niedziela specjalna, można powiedzieć wyjątkowa dla niektórych, ponieważ niedziela, w której niektóre kościoły chrześcijańskie świętują uroczystość zesłania Ducha Świętego, czyli tę uroczystość, która sprawiła, że Duch Święty niejako przejął, przejął właściwie apostołów i zaczął mówić za ich pomocą do ludzi i za ich pomocą do ludzi zaczął nawracać na Ewangelię i nawracać na naukę Jezusa Chrystusa. My skupimy się dzisiaj na trochę innym fragmencie, bo akurat będzie to fragment z Ewangelii Świętego Jana. Jak zwykle u Świętego Jana, tu nie denerwujcie się, bracia, siostry pozostali, jest troszeczkę językowo to trudne, żeby powiedzieć delikatnie, no ale taki, taki jest Jan, taka jest jego Ewangelia. Ja akurat ją bardzo lubię, więc pozwólcie, że spróbuję dzisiaj nie tylko wam ją przeczytać, ale także jak zwykle, jak co tydzień w kazaniu, może jakoś objaśnić. Słowa Ewangelii według Świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto Słowo Boże. Bracia i siostry, no tak jak mówię, cały tutaj właściwie fragment składa się z cytatu z Jezusa Chrystusa i z jego spotkania w Wieczerniku, bo cofamy się to do Wieczernika, tutaj właśnie kiedy Jezus Chrystus po raz ostatni spożywał ucztę z, apo- z apostołami, ze swoimi uczniami i, i po raz ostatni się z nimi widział przed swoją męczeńską śmiercią. To, co chyba jest ciekawe w tym wszystkim, to ten fragment, który mówi, że teraz nie mogą tego zrozumieć, nie mogą tego znieść, co mają do powiedzenia. Jest, to jest to za, za mocne, za duże, zbyt skomplikowane w pewnym sensie, żeby mogli, mogli pojąć to, co się będzie działo, ale mówi spokojnie, jeszcze wam to powiem później. Tylko że jak się okazuje później, tak na dobrą sprawę, niewiele jest już później możliwości opisanych w Ewangelii, kiedy Jezus uczył swoich uczniów. To znaczy rzeczywiście jest modlitwa arcykapłańska, którą przekazuje Pismo Święte, a potem już właściwie mówimy o męce śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. Co prawda po zmartwychwstaniu Jezus jeszcze oczywiście przekazywał uczniom swoją naukę, ale trudno powiedzieć o słowach, które, które są jakby w Ewangelii, że jest tego wiele. A Jezus mówi wprost, że ma wiele jeszcze do powiedzenia Ale no na razie jeszcze uczniowie nie mogą tego znieść, zrozumieć, znieść. Co to właściwie znaczy? Tak zastanawiałem się o tym chwilkę, bracia, siostry pozostali, co to właściwie znaczy nie móc znieść prawdy Chrystusa. Hmm, oczywiście mówimy tutaj na przykład słowo samo zmartwychwstanie było dla uczniów niezrozumiałe. Nie wiedzieli, co to znaczy, że on sam wstanie z martwych. To było nie, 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 nie do pojęcia, nie, nie do przyjęcia. No, dla nas to słowo trochę się już jakby, ono stało, trochę straciło to swoje jakby znaczenie takie dosłowne, bo tam jest, prawda, to piękne, te, te piękny wzrost tych słów, zmartwychwstanie. On sam wstaje, prawda? To też jest ważne, bo to nie jest taki cud jak, jak wskrzeszenie kogoś, tylko sam z siebie wstaje. Um, Bracia i siostry, wydaje się, że to, co Jezus chce powiedzieć, to, co, to, co chce nam przekazać i jakby co jeszcze będzie mówić dalej do uczniów, do apostołów, co jest tą nauką, której teraz jeszcze nie mogą znieść, jest wszystko to, co dzieje się później, czyli historia cała zbawienia, która dokonuje się także w naszych czasach. Historia zbawienia, historia usprawiedliwienia. I to mówienie do nas Jezusa dzisiaj odbywa się właśnie za pomocą Ducha Świętego za przede wszystkim. To znaczy za pomocą tych wszystkich sytuacji, które no, nas spotykają na co dzień, bo dzisiaj codziennie uczestniczymy w, w, w zbawieniu, codziennie uczestniczymy w tym, w tym, w tym, w tym wielkim dziele tworzenia Królestwa Bożego. Czasem oczywiście o tym zapominamy, to inna sprawa, ale tak naprawdę rzeczywiście codziennie jesteśmy uczniami Chrystusa i codziennie staramy się współtworzyć to, co, co Jezus nam polecił, zostawił albo, albo da, ofiarował właściwie można powiedzieć. Więc to są, moi, moi drodzy, dzisiaj właśnie, kiedy też jest, kiedy mamy pandemię, kiedy mamy zamieszania, wojny, wojenki też, prawda, mówimy tutaj o polityce naszej na przykład krajowej, kryzysy wiary, skandale, które no, targają niektórymi kościołami chrześcijańskimi. Jezus nadal ma nam wiele do powiedzenia, wiele do powiedzenia. Pytanie brzmi, czy my już jesteśmy gotowi, żeby znieść te Jego słowa. Możemy je znieść tylko i wyłącznie dzięki Duchowi Świętemu i temu, że będziemy do Niego modlić się o dar e, zrozumienia, o dar z, z siły, odwagi, ale też jakby po prostu mm, mocy takiej, która pozwoli nam znieść całą prawdę, którą ma do przekazania nam Jezus Chrystus za pomocą Ducha Świętego. Także dziś mm, zadaniem Ducha Świętego, posłanego przez Jezusa i przez Boga Ojca, jak sam mówi Jezus Chrystus w dzisiejszym czytaniu, e, jego zadaniem jest doprowadzenie nas do pełnej prawdy. I tutaj nic się nie zmieniło od czasów apostolskich kilka tysięcy lat temu do naszych dzisiejszych dni. To zadanie Duchowi Świętemu przyświeca i przyświecać będzie prawdopodobnie już zawsze, do końca świata.
Bracia i siostry, to by było na tyle, jeżeli chodzi o nasze dzisiejsze spotkanie. Dziękuję wam za to, że byliście ze mną. Jak zwykle dziękuję wam za to, że zechcieliście wysłuchać tego, co mam do, wam do powiedzenia. No mam nadzieję, że oczywiście widzimy się za tydzień. Znów jak zwykle w niedzielę o dwunastej. Bądźmy razem w tym, chociaż na tą chwilkę. Po, po, pochylmy się nad Pismem Świętym, pochylmy się nad słowami samego Boga i razem świętujmy, świętujmy niedzielę. Dziękuję wam za obecność, życzę wam oczywiście miłej niedzieli i do zobaczenia za tydzień. Pan z wami.